Widzowie, dołączyłem na BROCKHAVEN i zobaczcie, to jest mój piękny domek, gdzie jest napis subskrybuj. Ale nagle pojawiły się takie sprayowe mazidła i nie wiem, co to jest, dlaczego mój domek jest właśnie taki. I z tego, co widzę, to tutaj jest ukryty znaczek mojego kolegi Franka. I niestety on też jest zmazany. Ja ten znaczek, ten z tyłu, miałem już. I nagle ktoś go zmazał i musimy się dowiedzieć, dlaczego te czarne są ślady. Dlatego idziemy teraz do domku Franka, gdzie jest pełno takich sprayów. I Franek, Franek, Franek.
Halo, no? Siema.
Cześć, jak możesz mi pomóc, bo mi dosłownie wandalizują dom.
A chcesz zostać wandalem?
No by mi się przydało ogólnie, no mógłbym.
To mam plan. Najpierw się przebierz i wtedy pogadamy.
Okej, dobra, to idę teraz do swojego domku, idziemy się przebrać, żeby nikt mi nie przeszkadzał.
I mi pokaż w ogóle to.
Zrobimy Tak, i teraz Franek nie patrzy i dosłownie pokażemy mu potem mój zarąbisty strój, jaki sobie zrobiłem. Dobra, więc słuchajcie, widzowie, to jest mój strój. I to jest mój strój. Podobno zielony kolor to jest właśnie tej firmy Franka, więc zobaczymy, jaka będzie jego reakcja. I co jest?
No, myślę, że naprawdę się postarałeś. Jest git.
Dobra, więc teraz idę wziąć sobie te rzeczy tutaj, z tego co widzę, to jest właśnie to. I to jest właśnie ten zły spray, więc idziemy poszukać tego złego wandala. Zobaczmy, gdzie on może być.
Może zabierzmy jakieś auto, deskorolkę czy coś?
Czy on... No, dobra, to ja biorę sobie tą deskorolkę moją ulubioną.
No.
Okej, i let's go. Okej, widzowie, no to idziemy. Mamy deskorolki i słuchajcie, mi coś zlagowało. Idziemy się skradać. Dobra, chodź, chodź, chodź. Ja wezmę takiego speeda, zobaczymy, gdzie on może być. Słuchajcie, co to jest? Tu są te różne te jego znaki. Znaki Roblox. Ej, chodź, chodź.
Co tu się dzieje?
Ej, chodź.
Ło!
Czekaj. Ej, tu są te znaki. Ej, dobra, idziemy za śladami. Tutaj szkołę ktoś tak strasznie zwandalizował.
To jest naprawdę porządny wandal.
Nie. Dobra. Ej, nie, tylko ktoś okradł mój dom. O, nieładnie. Ej, dobra. Musimy się dowiedzieć, kto to jest, kto tam wandalizuje. Okej, widzowie, dobra. Gdzie on jest? Czekaj, skradamy się, czekaj, kucnij, widzę go. Widzę go, on tam jeździ. To jest on. Czekaj, skryj się, skryj się. Skryj się. On nas nie widzi. Okej, podchodzi tu. Okej, pojechał. Pojechał, dobra. On teraz chyba jedzie do swojego domku. Dobra, więc idziemy go śledzić, chodź. Idziemy go śledzić. Chodź, chodź, chodź. Śledzimy go. Dawaj, dawaj. Żeby on nas tylko nie zobaczył, ale śledzimy go, dawaj. Okej. Gdzie on tutaj idzie?
Tu gdzieś poszedł. Dobra, stary, i teraz wiesz, co możemy zrobić? Patrz, zmazujemy te jego znaki i postawiamy nasze oczywiście, no nie? Nasze najlepsze znaki tutaj postawiamy. Pyk, pyk, musimy to zmazać to.
Ja idę tam pod szkołę mu.
No, ja też pójdę tam pod szkołę, czekaj. On tutaj zwandalizował to różne te miejsca, dobra? Patrz, tutaj, tutaj. Żeby każdy z nas, okej. Tu sobie idziemy i zobaczcie, wszędzie jest to. Okej, słuchajcie widzowie, tutaj jeszcze ostatnie dajemy. Pyk. I jest. I teraz trzeba nasz idealny znak postawić tak prosto. Dobra, i jest, jest. Mamy idealnie to wszystko. Limit aż się zrobił. Dobra, idealnie. I teraz słuchajcie, ja go zgubiłem, ale Franek podobno zauważył jego bazę, no nie?
Tak, to akurat prawda, widziałem coś.
Okej, dobra, no to w takim razie idziemy w tym momencie do jego bazy, która się znajduje tam oto na górze. Widać, że on ma tam mocną imprezkę i zobaczymy, gdzie on tam się kryje. I potem zwandalizujemy mu cały jego domek. Okej, widzowie, znaleźliśmy jego domek. Jego domek jest tutaj i teraz po cichutku wkradniemy się do niego. Nie wiem, czy ma zamknięte drzwi. Jeśli nie ma zamkniętych drzwi, to idziemy tutaj, bierzemy worek. Okej, widzowie, i jesteśmy w jego domku.
Tymon, Tymon, jest zamknięte.
Dobra, no co? Jest zamknięte? Dobra, no to czekaj, ja mam tutaj elegancko woreczek. Jo, siema!
Co wy tu robicie?
Co no, wandalizujemy ci!
Co ty robisz?
Wandalizujemy ci!
Idź stąd, idź!
Stąd!
Wandalizujemy mu całą bazę!
Sio, sio!
Dawaj!
Dawaj, dawaj, dawaj no, walimy.
Dawaj! Niszczymy mu! Niszczymy mu!
Idź, idź stąd, idź, idź, idź ty!
Dawaj!
Limit wyposażenia, dobra!
Idź, idź ty!
Dobra, uciekamy!
Uciekamy!
Idź, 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 idź!
Nie!
Uciekamy, bo on nas zbanuje szybko, bo nas zbanuje! No co ty robisz, stary, dawaj!
Dawaj, lecimy.
On nas zbanuje! Nie.
Idź!
Okej, dobra, uciekłem z jego bazy,
Uciekamy.
Nie no!
dobra. Uciekamy, jest tutaj, dobra. Dobra, dobra, stary, chodź tutaj, ja cię zaraz powalę. No stój, stój, stój. Stój, spokojnie, nic ci się nie stanie. I uwaga, bum, bum, bum. I co teraz? Okej, bijemy go, nawalamy. I dobra, położył się i zdech. Okej, i pokonaliśmy go i dlatego on dostał śpiączki. I dlatego teraz idziemy do naszej bazy. Tutaj cały czas jest to zwandalizowane, no nie. To mega mnie wkurza i dlatego bierzemy go do mojego domku w tym momencie. Zobaczcie, on cały czas leży i nic nie może zrobić. Dobra, stary, otwieram mój domek i teraz go puszczę. Yo! I gdzie ty jesteś? Ojojoj, i co teraz zrobisz?
Zwandalizuję wam cały dom.
No to patrz. I co teraz, ziomek? Już po nim. I teraz już nigdy nie może dojść do mojego domku. I nareszcie wygraliśmy cały odcinek. Więc jeśli chcecie, żeby były kolejne takie bajeranckie odcinki z Frankiem, to oczywiście subskrybujcie.
Jest.